Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideoportalu poznajfakty.pl. Dzisiaj odpowiemy na pytanie jednego z naszych użytkowników, który pisze do nas w tematyce kwoty wolnej od zajęcia komorniczego. Witam, mam pytanie, kwota wolna to 2700 zł. Jeżeli ja dostanę na przykład 1000 zł, to czy ten 1000 będę miał, czy bank mi zablokuje? Szanowny użytkowniku, ten temat pojawiał się już kilkukrotnie na naszych łamach i w naszych materiałach wideo. Natomiast warto do niego powrócić, żeby tutaj przypomnieć kilka najważniejszych kwestii. Przede wszystkim kwota wolna od zajęcia jest uzależniona od wysokości minimalnego wynagrodzenia. Minimalne wynagrodzenie się zmienia w czasie, tak? W ostatnich latach było podwyższane, od 1 stycznia 2024 roku znowu się zwiększy, ale póki co od lipca 2023 roku jest to kwota 3600 zł brutto, więc kwota wolna od zajęcia, która ustawowo wynosi 75% tejże kwoty minimalnego wynagrodzenia, wynosi równo 2700 zł, czyli tak jak pan napisał we własnej wiadomości. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli otrzymujemy takie wynagrodzenie, to komornik nie może zająć nam tej kwoty z tytułu zwykłych zajęć. Jeżeli chodzi o jakąkolwiek nadwyżkę ponad tą kwotę, czyli na przykład w przypadku, kiedy dostaniemy 2800 zł, wówczas komornik może zająć nadwyżkę ponad kwotę wolną, czyli te 100 zł i wtedy bank przekaże komornikowi na rzecz prowadzonej egzekucji tę kwotę 100 zł. Nie będziemy mogli tego zatrzymać, będzie to prawdopodobnie proces automatyczny, który no ze względu na to, że mamy tutaj informatyzację usług bankowych, odbywa się na poziomie systemów bankowych i te środki automatycznie są blokowane i przekazane do komornika. Co jeżeli otrzymujemy wpływy mniejsze niż kwota wolna od zajęcia, tak jak na przykład pan tutaj sugeruje kwotę 1000 zł? Wówczas bank oczywiście w pierwszej kolejności przyjmuje do wiadomości tytuł wykonawczy i blokadę rachunku, natomiast później zwalnia te środki z tejże blokady i udostępnia właścicielowi rachunku do wypłaty. Dzieje się to bardzo często w przypadku większości banków automatycznie, czasami trzeba się skontaktować z bankiem, żeby te środki zwolnić i zastosować faktycznie tą kwotę wolną od zajęcia. Natomiast większość banków robi to już automatycznie. Najczęściej tego samego lub następnego dnia roboczego te środki są już od razu dostępne. Jeżeli mamy więcej wpływów niż jeden w miesiącu, no to musimy pamiętać o ewentualnym sumowaniu się tych dochodów i wtedy, jeżeli przekraczamy kwotę wolną, no to faktycznie też ta nadwyżka może być zajęta i przekazana komornikowi. Natomiast jeżeli mieścimy się w tej kwocie wolnej, tak, jest to wpływ 1000 zł, to ta kwota będzie zwolniona i w całości dostępna. Jest jeszcze jedno ale, o którym też już tutaj wiele razy mówiliśmy, że wszystko zależy też od tego, jaka jest prowadzona egzekucja, tak, z jakiego tytułu. Jeżeli mamy do czynienia z egzekucją na przykład zaległości alimentacyjnych, wówczas mamy tutaj wyjątek i nie ma zastosowania ograniczenia egzekucji do kwoty wolnej od zajęcia. Więc sprawy prowadzone przez komorników w odniesieniu do długów alimentacyjnych, czyli te, które są oznaczone sygnaturą KMP, mogą tak jakby ominąć zasady dotyczące kwoty wolnej, mówiąc prostym językiem. Więc to wszystko też zależy od tego, jaką egzekucję z tytułu jakich zobowiązań i długów przeciwko nam prowadzi dany komornik. Także też tutaj jest istotną kwestią po prostu wywiedzenie się w temacie i sprawdzenie, jakiego rodzaju długi posiadamy, tak? Można zawsze zadzwonić do komornika i zweryfikować, z jakiego tytułu jest prowadzona ta egzekucja, na rzecz jakiego wierzyciela, tak? I się upewnić, że nie są to alimenty, że jest to jakiś inny rodzaj zobowiązania i wówczas mamy zastosowanie tej kwoty wolnej, albo otrzymamy informację, że są to długi alimentacyjne i wtedy mamy tutaj pewne wykluczenie tych zasad i nie ma zastosowania kwota wolna od zajęcia. Jeżeli by pan miał jeszcze jakieś pytania, tudzież pani, bo nie wiem, nie mamy tutaj imienia w wiadomości, to zachęcam do przesłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt@poznajfakty.pl. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.